Dobry inwestor musi czytać książki? Wydaje mi się, że nie, ale na pewno nie zaszkodzą. Dlatego dzisiaj pokażę Wam cztery najlepsze według mnie książki do rozpoczęcia swojej przygody z inwestowaniem, bo wiadomo, że im dalej w las, tym człowiek już sam się uczy na swoich błędach i nie musi czytać o błędach innych. Ale tutaj też nie do końca będziemy rozmawiać o samym inwestowaniu. Pokażę Wam książki, które mogą pomóc naokoło tego inwestowania. I tak zaczynamy z książką Atomowe Nawyki Jamesa Cleara, y, którą przeczytałem dosyć niedawno i wprowadziłem od razu w życie parę myków. Oczywiście nie wszystkie, bo uważam, że no nie jest to takie proste, żeby sobie tak ułożyć to od razu od tak, ale na pewno z tej książki wyciągnąłem jedną z największych lekcji, czyli to, że żeby zbudować nawyk, trzeba zaczynać od bardzo, bardzo malutkich rzeczy i to rzeczywiście działa, bo gdzieś tam zazwyczaj rzucałem się na głęboką wodę z tymi nawykami, możliwe, że przeszacowywałem swoje możliwości, a ta książka pokazała, że od najdrobniejszych rzeczy można dojść do naprawdę wielkich rezultatów i uważam, że każdy inwestor powinien to przeczytać, każdy inwestor długoterminowy, ponieważ tutaj uczymy się tego nawyku, nawyk inwestowania, to będzie nam później przekładało się na to, że co miesiąc dopłacamy w S and P pięćset, to wyrabiamy sobie nasz nawyk, tak? Dalej już typowo, może nie aż tak biznesowo, ale jeżeli chodzi o inwestowanie, o to, jak działa pieniądz, jak ten pieniądz mnożyć i szanować. Najbogatszy człowiek w Babilonie, George S. Clason. Tutaj myślę, że bardzo znana książka wśród społeczności inwestorów. To jest taka, no można powiedzieć, podstawa. Macie taką książeczkę do przedszkola i to jest właśnie to w inwestowaniu. Tutaj są pokazane te główne aspekty tego, jak te pieniądze działają, jak te pieniądze pomnażać, historia tych pieniędzy. No i wydaje mi się, że każdy powinien przeczytać na własną rękę. Tutaj no, bardzo dużo treści naokoło można sobie wyciągnąć i dla siebie, i dla innych też w naszym otoczeniu. Także myślę, że bardzo się przyda ta książka, jeżeli ktoś jest na samym początku swojej drogi z inwestowaniem. Dalej to już książka, która jest dla dosyć zaawansowanych, ym, myślę, inwestorów, ponieważ tutaj będziemy mówić o tym, jak działa psychika człowieka w inwestowaniu i pułapki myślenia. Pułapki myślenia o myśleniu szybkim i wolnym Daniela Kahnemana.
Jest to książka, no, najdłuższa z tych wszystkich, ale też uważam, że bardzo dobra, jeżeli chodzi o samo prawdopodobieństwo, o to, jak działa ludzka psychika, o to, dlaczego wybieramy taką decyzję, a nie inną. No naprawdę tutaj po tej książce dużo spraw mi się tak, można powiedzieć, otworzyło i olśniło mnie w niektórych tematach, dlatego teraz na przykład mamy dużo gorszy okres na naszym rynku, przez to, że Trump wprowadza różne cła, są jakieś tam wahania i ta książka, myślę, że w takich chwilach naprawdę pomaga. No tutaj macie dużo wiedzy takiej, można powiedzieć, ekonomicznej, bo książkę napisali z psycholodzy z pomocą ekonomistów, też swoje artykuły wrzucali tam do ekonomicznych magazynów, także tutaj no naprawdę książka dla inwestorów uważam, że top, nawet chyba z tego całego zestawienia bym dał ją na top jeden. No i na koniec powiem wam, książka, która została napisana we współpracy z Warrenem Buffettem, tutaj chyba nic więcej dodawać nie trzeba. Benjamin Graham, Inteligentny Inwestor. Tutaj no ta książka jest dla już takich bardziej zaawansowanych osób, dla tych, którzy już znają jakieś tam podstawowe pojęcia, wiedzą mniej więcej co i jak. No i na tym rynku już troszkę są tacy bardziej płynni, no bo na początku swojej drogi, jeżeli wy nie wiecie jeszcze nawet co to S and P pięćset, no to raczej ta książka nie jest dla was, ponieważ tutaj już jest troszkę więcej takich specjalistycznych sformułowań, jakichś wiedzy, wykresów. Nie jest to książka na pewno płynna, ciekawa i bardzo taka, y, fajna do czytania, ale jest fajna do no, wyciągnięcia jakichś wniosków z danych, które są w niej zawarte, bo jest naprawdę dużo wykresów, porównań. Oczywiście już są przestarzałe, no bo też, co wam powiem na koniec, to jest to, że żadna książka tak naprawdę teraz nie ma sensu, ponieważ rynek tak się zmienia, wszystko jest tak zmienne, no podejrzewam, że w żadnej książce nikt by nie ujął tego, że Trump może wprowadzić takie cła i rynek pójdzie o tam dwadzieścia procent w pewnym momencie w dół. No więc tutaj myślę, że powinniście być na bieżąco z różnymi artykułami, bardziej niż z książkami. Te cztery książki, które wam podałem, są na pewno do przeczytania i tutaj to wam bardzo dużo pomoże, ale musicie być na bieżąco, musicie czytać portale, musicie analizować spółki, patrzeć na ich wykresy, patrzeć na to, co mówią, spotkania zarządu, to jest taka wiedza, która jest potrzebna inwestorowi, nie jakieś tam książki napisane trzydzieści lat temu, gdzie tak naprawdę wtedy, gdyby ktoś kupił, to wiadomo, że teraz by miał dużo większe przyrosty. To już jest przestarzałe. My musimy się skupić na tym, co jest tu i teraz.
No i co najważniejsze, właśnie analizować te spółki na własną rękę przy użyciu aktualnych narzędzi. A tych narzędzi mamy bardzo dużo, więc jeżeli chcecie odcinek o tym, jakich narzędzi, stron używać do tego, żeby właśnie analizować spółki, czytać artykuły i wiedzieć co i jak na bieżąco, to dajcie znać w komentarzu. Na dzisiaj tyle ode mnie, dzięki za oglądanie, na razie, cześć!